Halo, cześć! Witam Cię w podcaście Kaja o tatuażach. Znajdziesz tutaj treści, które mogą być pomocne dla osób, które planują swój pierwszy lub kolejny tatuaż, albo po prostu chcą wiedzieć, o co w tym wszystkim chodzi. Odpowiem na najczęściej zadawane pytania, opowiem o ciekawostkach, trendach, a także zmierzę się z największymi faktami i mitami w świecie tatuażu. Nazywam się Kaja Chodorowska, jestem tatuażystką i właścicielką studia tatuażu Fox Orange w Krakowie. Tatuaże to moja wielka pasja, dlatego to właśnie o nich jest ten podcast. Możesz posłuchać bezpłatnie, wchodząc na stronę www.foxorange.pl/podcast lub na Apple Podcast i Spotify. Zasubskrybuj mój podcast, dzięki temu nie przegapisz kolejnych odcinków. A jeśli masz jakieś pytania lub pomysły, o czym mogłabym nagrać kolejne odcinki, pisz śmiało. Cześć, witam Cię w 10. odcinku podcastu Kaja o tatuażach. Tak strasznie się cieszę, bo dyszka to taka okrągła liczba i pamiętam, jak sobie mówiłam, że jak wyjdzie 10. odcinek mojego podcastu, to będzie już coś. Jest osiągnięcie. A ja kocham zbierać osiągnięcia i sukcesy. Dlatego stwierdziłam, że ten 10. odcinek będzie taki inny, bardziej osobisty, żeby właśnie uczcić ten sukces pierwszej dyszki. To coś, czego nauczyłam się całkiem niedawno, że sukcesy, te małe i te duże, trzeba zawsze, ale to zawsze celebrować. W tym odcinku chciałabym tak szybciutko, na ile to jest możliwe, przewinąć historię o tym, jak zostałam tatuażystką, właścicielką studia i podcasterką. A dlaczego chcę to zrobić? Po pierwsze dlatego, że może kogoś zainspiruje ta historia do tego, żeby walczyć o swoje marzenia i nie bać się w życiu podejmować trudnych decyzji. Usłyszałam od kilku osób, że jestem inspiracją i przykładem. Ciągle to jest dla mnie szok, że ktoś tak myśli, bo ja większość życia nigdy o sobie dobrze nie myślałam. Uczę się tego dopiero jako osoba dorosła. Dlatego jeśli moje doświadczenia dadzą komuś chociażby małego kopa do działania, to przynajmniej z tego jednego powodu według mnie warto podzielić się tą moją historią. Ostatnio zrobiłam się bardzo refleksyjna, romantyczna wręcz, ale to chyba ten wiek, bo zaraz skończę 36 lat. Czuję się, jakbym była takim starym mędrcem, który wolno kiwa głową, patrząc w przeszłość. A patrzę na nią mega inaczej. Nie wiem, kiedy ta zmiana nastąpiła i kiedy stałam się takim mędrcem. Długo myślałam, od którego momentu zacząć tą historię, bo przecież nie od dzieciństwa, bo będzie za długo i umrzecie z nudów. Więc zacznę od momentu w moim życiu, kiedy chyba straciłam jego sens i cel. To był rok 2015. Mam wszystko tak, jak chciałam, albo raczej tak mi się wydawało. Chodzę do pracy, którą kocham, ale straciłam w niej cel. Wracam z pracy do domu, wypijam 3 browary i gram w gry do nocy. Mój ówczesny partner wyglądał na zirytowanego wszystkim, co robię.
W sumie ja też byłam rozczarowana sobą i nim, i wszystkim. Nie mam właściwie żadnych przyjaciół, a w sumie i tak mi się z nikim nie chce gadać. Przez wiele lat zwalałam tamten stan rzeczy na toksyczny związek, a potem zrozumiałam, że to taka wygodna wymówka dla wszystkich zawsze, bo przecież pakujemy się w toksyczne relacje sami i w nich tkwimy. Przecież nikt nas nie zmusza. Siedzisz w gównie i płaczesz, że w nim siedzisz. Do dzisiaj irytują mnie takie osoby, bo sama taka byłam i nienawidzę siebie tamtej. Teraz widzę, że wszystkie przełomy w moim życiu nastąpiły, kiedy odpalałam toksyczne osoby z mojego życia. Ciągle zaliczam takie wpadki i dopuszczam takich ludzi do siebie, bo z natury jestem bardzo ufna i naiwna i o ile na błędach się uczę, to na ludziach ciągle się nie znam <laughs> i zawsze widzę ich w dobrym świetle. Ale widzę w tym pozytywy. Każdemu daję szansę, nie skreślam ludzi na dzień dobry ze względu na złe doświadczenia. Po prostu najwyżej znowu dostanę po dupie, <laughs> nic nowego. Wow, już czuję, że ta historia robi się przydługa, więc okej, wracam do początku. Więc początek roku 2015. Rzucam wszystko, rozwalam całą piramidę pozornego szczęścia, którą tak skrzętnie budowałam przez lata. Rzucam obecną pracę, partnera i wracam do Krakowa, którego nie wiem, co mi przyszło do głowy, że go opuściłam. Kocham to miasto i z każdym dniem chyba coraz bardziej. Musiałam wtedy zrobić milion kroków wstecz. Wrócić na chwilę do starej pracy, żeby się utrzymać, wynająć pokój, bo na mieszkanie nie było mnie stać. I jakby tego było mało, to zrobiłam kolejny ogromny krok wstecz. Ale miałam dość. Lecę po całości w coś, co chodziło za mną od dawna. Rzuciłam na dobre starą pracę, której już nie kocham, ale spędziłam 8 lat w hotelarstwie. Mając na koniec już całkiem piękną posadkę i zapowiedź bezpiecznego i wygodnego życia. Ale nie, jako 27-latka, pani magister i hotelarz z doświadczeniem rzucam wszystko i idę na bezpłatne roczne praktyki do studia tatuażu, gdzie przez pierwsze 3 miesiące gówno mnie nauczono, bo byłam zajęta noszeniem kawy. Oj, jak głęboko musiałam schować swoją dumę do kieszeni. Ale uparłam się na maksa i nie poddałam się. Swoimi drogami postawiłam na swoje i od 2016 zaczęłam już regularnie tatuować. Raz z mniejszymi, raz z większymi sukcesami, ale cisnę do przodu. Nie myślę, że było łatwo. Na początku miałam chyba kryzys ze 4 razy i rzucałam dziaranie. Jeśli ktoś myślał, że tatuowanie jest łatwe, to nie jest. No i dobra, mamy rok 2020. Przyszedł COVID, lockdown, zamknięta w domu bez pracy, przerażona, co będzie dalej, ile to potrwa. Znowu jestem w sytuacji, kiedy przejadam swoje oszczędności bez możliwości zarobku. W tym czasie również odeszła najważniejsza osoba w moim życiu, czyli moja babcia. Świat po prostu runął mi w gruzach.
Otarłam łzy i zabrałam się za robotę. Siedząc w domu na lockdownie, zainwestowałam w kursy online, jak rozbujać swoje social media. Wcześniej nie skupiałam się na tym za bardzo, bo zajęta byłam przecież dziaraniem. Całe social media były na drugim planie. No ale teraz dziaranie poszło w przymusową odstawkę, więc poświęciłam się innym tematom, na które wcześniej nie miałam czasu. No i mamy końcówkę roku 2020. Przyszła do mnie niepowtarzalna okazja, bo wygrałam casting do programu TTV, pierwszego i dotychczas jedynego o tatuażach telewizji polskiej, Najgorsze polskie tatuaże, jako specjalistka od cover-upów, czyli zakrywania starych tatuaży. Pierwszy sezon programu jestem jedyną dziarającą laską. Ja i czterech gości. Ja sama, ciągle młoda i z zaledwie czteroletnim stażem trafiam do polskiej telewizji jako pierwsza tatuatorka, masterka, zaraz obok takiej gwiazdy jak Sebastian Junior, właściciel studia Junior Ink w Warszawie, który jest moim idolem i wsparciem do dzisiaj. Stres, jaki temu towarzyszył, nie jesteście w stanie sobie wyobrazić. Ale ten program dał mi tyle siły i odwagi, dlatego że tak bardzo, ale to tak bardzo musiałam wyjść ze swojego comfort zone, że naprawdę cud, że przeżyłam to bez zawału. Może nie widać, ale jestem okropnym introwertykiem. Umiem tylko dobrze udawać, że nim nie jestem. Terapia szokowa podziałała. Jestem nowym człowiekiem. Dostałam też szansę i motywację, żeby opuścić dotychczasowe studio i pójść na swoje. O Jezu, kolejna dawka emocji i stresu. I to wszystko tak szybko się dzieje. Mimo że miałam wsparcie bliskich, to i tak czułam się strasznie samotna we wszystkim. Nikt nie był w stanie zrozumieć moich emocji i wkurwiało mnie, że nikt nie potrafi ich zrozumieć. Pierwsze miesiące działania mojego studia jest okej. Czuję się silna, zmotywowana działaniem i niezależnością i swego rodzaju wolnością, sorry, ogromną wolnością, jaką daje prowadzenie własnej działalności. Mimo tego, jak każdy, kto ma działalność, ten wie, że pracuje się non-stop i rzeczy do ogarnięcia nigdy się nie kończą, to wiem, że robię to dla siebie i że to przyniesie kiedyś efekty. Jednak w całej tej sytuacji czułam, że coś jest nie tak, czegoś mi brakuje. Nie do końca tak sobie to wyobrażałam. Dziewczyny, które ze mną wtedy pracowały, były moim ogromnym rozczarowaniem i demotywacją i zerowym wsparciem. 6 grudnia w Mikołajki 2022 obchodziłam rok studia. Wystroiłam się, nagrałam piękną rolkę na Instagram, porobiłam fotki, podziękowałam za cały rok moim dzielnym klientom, którzy mnie wspierali i byli ze mną w studiu przez ten czas. A potem ryczałam w samotności w pustym studiu.
Jednak znowu otarłam łzy i wróciłam do roboty z myślą, że okej, w takim razie trzeba coś zmienić. W głowie kiełkował mi już nowy plan, ale to, co się później wydarzyło, to prawdziwa lawina szczęśliwych zdarzeń i naprawdę rollercoaster emocji i wyzwań. Poznałam przez znajomą swoją przyszłą menadżerkę studia, która po naszym kolejnym przypadkowym spotkaniu na zajebistych koncertach, by the way, napisała do mnie, czy nie szuka menadżera do studia. Właściwie to miałam taki plan, ale jeszcze nie teraz. Chciałam sobie wszystko na spokojnie poukładać i może dopiero wtedy. Na to Magda, że okej, że może poczekać. Magda była idealną kandydatką na menadżera. Dobra, stwierdziłam, nie ma co czekać. Bez menadżera, uświadomiłam sobie, że bez menadżera i tak przecież nic się nie zmieni w tym studiu, bo ja tatuując już full etat i tak nie mam czasu rozbujać tego studia, więc stawiam wszystko na jedną kartę, inwestuję w Magdę. Nowy plan na studio, które stworzyłam, był idealny. O Jezu, jak długo wszystko układałam. Chciałam stworzyć miejsce inne niż wszystkie, takie, w którym ja sama chciałabym pracować, jak odchodziłam z poprzedniego studia. Opracowałam procedury, a jako były hotelarz miałam w nich wprawę i totalnego hopla na ich punkcie. Uzbroiłam się też w przepiękne umowy. Wszystko się zgadzało, jestem zadowolona, a naprawdę rzadko to się zdarza. Plan idealny dla mnie i dla tych ludzi, którzy będą chcieli ze mną pracować, też będzie idealny. Czuję się spokojna, spełniona, jakbym naprawdę napisała książkę wartą Nagrody Nobla. Magda, moja nowa menadżerka, wpadła jak burza, porządkując wszystkie tematy i sprawy. Zrobiłyśmy plan działania, zaczęła się też powiększać ekipa. Ledwo się obejrzałam, a cholera, brakuje nam miejsca w lokalu na nasze wszystkie plany. I nagle któregoś pięknego dnia wpada właściciel mojego lokalu z propozycją zmiany na większy lokal na piętrze tego samego budynku. Lokal jak z bajki, 2 razy większy niż ten, co mam, ale też 2 razy droższy, ale muszę go mieć. Myślę, planuję, liczę, plan obgadany z Magdą, damy radę, bierzemy. Szybka podmiana lokalu, wielkie otwarcie, dochodzą kolejne tatuatorki do studia. Minęły miesiące, a ja chodzę po nowym studiu z absolutnym wzruszeniem. To jest to, tak jak chciałam i dokładnie tak miało być. To jest to. Niestety nie jestem dobra w okazywaniu emocji i uczuć i nigdy nie byłam, ale te rzeczy, o których Wam mówiłam, wydaje mi się, że nie wybrzmiewają one tak, jak one wybrzmiewały we mnie, bo w środku miałam po prostu eksplozję szczęścia i radości na te wszystkie zmiany i to wszystko, co się wydarzyło. No dobra, ale lecimy dalej. W takim razie skąd ten podcast?
Podcastów słucham od lat i jestem wielką fanką tej formy. Jestem też wielką fanką Marka Jankowskiego i to dzięki niemu wpadłam na pomysł, że sama też mogę robić podcast. Kupiłam kurs i w czerwcu 2021 dostałam maila od Marka: Kaja, witaj na pokładzie kursu Podcast Pro. Wszystko zaplanowane i rozpisane, pomysły mam na 40 odcinków i, uwaga, blokada. Nie mogę się zabrać. Brak czasu był moją największą wymówką, ale prawdziwą. Jestem tatuatorką na pełen etat i na pół etat właścicielką studia. No serio, naprawdę nie mam kiedy odpocząć, a co dopiero zabrać się za kolejną rzecz. Ale czułam, że muszę to zrobić. Kupiłam mikrofon i myślę, że to kolejny krok, który zbliży mnie do tego, żeby zacząć. Jednak mikrofon czekał kolejne pół roku. Aż do pewnego pięknego czerwcowego dnia tego roku, czyli 2023, do mojego studia wchodzi na swój pierwszy tatuaż Krzychu Kołacz. Podcastowy człowiek sukcesu z krwi i kości, który uzbrojony w talent numer 1 według testu Gallupa naprawianie, po wysłuchaniu mojej historii niemocy postanowił, że wyciągnie mnie z tego impasu i zmotywuje, żebym w końcu wypuściła ten podcast. No i udało się. Tego kopa właśnie potrzebowałam. W moje 35. urodziny nagrałam swój pierwszy odcinek podcastu. Popłakałam się ze szczęścia tego dnia. Zleciłam Krzychowi montaż moich odcinków. Dzięki temu zaoszczędziłam sporo czasu, którego i tak nie miałam. No i oto jest już 10. odcinek mojego podcastu. Cieszę się bardzo i pękam z dumy i nie przestanę. I będzie więcej, bo pomysłów mam sporo na nowe odcinki, ale również to wy dostarczacie mi nowych pomysłów. No i hej, to ja. Szczęśliwa, spełniona tatuażystka z 8-letnim doświadczeniem, z wieloma sukcesami, właścicielka super rozwijającego się studia, które prowadzę od 2 lat i początkująca podcasterka z 10-odcinkowym stażem. Okej, ale jaki jest morał tej całej historii, którą tutaj przedstawiam? Pewnie teraz myślisz, że ja to szczęściara jestem, że wszystko do mnie samo przyszło. Tu program przyszedł, tu menadżerka, tu nowy lokal z nieba spadł. I też tak myślałam właśnie długo, ale potem musiałam się ocknąć i przysłowiowo pacnąć się w twarz, bo przecież ja na to wszystko ciężko zapracowałam. Zaraz opowiem jak, bo to jest ta część, która niesie ze sobą życiowe lekcje i to, o czym przede wszystkim chciałam Wam powiedzieć. Przede wszystkim mam tak fabrycznie, że staram się zawsze mieć pozytywne nastawienie i być otwartą do ludzi. Dzięki temu buduję wokół siebie fajne relacje. Ludzie zazwyczaj mnie dobrze pamiętają i wiedzą, że mogą na mnie liczyć, a ja mogę liczyć na nich. Ci, z którymi nie mam dobrych relacji, srogo na to zapracowali i szczerze gardzę złośliwymi ludźmi, którzy swoje problemy i kompleksy przekładają na trucie i niszczenie życia innym. Gardzę i żałuję, ale wiele razy przekonałam się w życiu, że karma istnieje, więc nie przejmuję się tym za bardzo.
Moje dbanie o relacje i kontakty sprawiło, że dzięki temu mam fajną menadżerkę, super ekipę ludzi, którzy ze mną współpracują i dobre relacje sprawiły, że trafił mi się piękny nowy lokal, dlatego że jego właściciel ma do mnie zaufanie i chętnie przekazał go w moje ręce. Kolejna sprawa jest taka, że staram się nie załamywać, jeśli coś mi nie wychodzi i działać zawsze mimo wszystko. Dzięki temu stworzyłam nowy pomysł na studio, kiedy pierwsza wersja okazała się nietrafiona i kiedy zabrałam się za rozkręcanie swoich social mediów, kiedy świat tonął w pandemicznej rozpaczy. Ja siedziałam i pracowałam wtedy nad zmianami. To dało prawdopodobnie mi możliwość pokazania się, no i wzięcia udziału w castingu do programu, który był dla mnie ogromnym game changerem. I tutaj staram się korzystać zawsze z okazji, które do mnie przychodzą. Dlatego skorzystałam z okazji wzięcia udziału w castingu i dostania się do programu. Dowiedziałam się później od tak wielu osób z branży, że też dostali maile z propozycją wzięcia udziału w castingu i większość odmówiła albo nawet nie odpisała na maila, myśląc, że to jakaś ściema. A tu taka okazja przepadła. Również skorzystałam z okazji, że przyszła do mnie moja obecna menadżerka, że chce u mnie pracować. Szczerze doceniam to, że przyszła do mnie i sama zawalczyła o to stanowisko. Dlatego skorzystałam z tej okazji również. Skorzystałam również z oferty pomocy od Krzycha i ruszyłam z podcastem. No i odwagi. Nie bać się zmian. To znaczy bać się, ale zmieniać, jeśli nam coś nie pasuje. Szukać innych rozwiązań. Mam taką zasadę, że to, co robimy teraz, sprawia, że jesteśmy tutaj. Jeśli chcemy być tam, cokolwiek jest naszym celem czy marzeniem, to trzeba wprowadzić inną strategię, bo to, którą mamy obecnie, nas tam nie zaprowadzi. Podsumowując, bądź dobry i życzliwy zawsze, bo to wraca, a poza tym tak jest łatwiej w życiu, serio. Nie bój się zmian, działaj jak jest kiepsko czy źle. Nie bój się pytać, prosić o pomoc, deleguj, zlecaj rzeczy, które cię blokują. Łap okazję, zawsze obejrzyj 5 razy z każdej strony to, co do ciebie przychodzi, ale i tak skorzystaj. Może z tego coś wyjść fajnego, a jak nie, to przynajmniej będzie jakaś lekcja na przyszłość. Nie myśl, że mi takie gorzkie lekcje w życiu się nie przytrafiły. Ponadto, tak jak wspomniałam na początku, uczę się celebrować i cieszyć i chwalić swoimi sukcesami. Dlatego też między innymi nagrałam ten odcinek, 10. odcinek. Tobie również polecam to robić, bo okazuje się, że tylko wtedy sukcesy mają sens. I to już tyle. Dzięki za wysłuchanie. Bardzo dziwnie się czuję z takim odsłonięciem i odkryciem swoich emocji i swojej historii, ale chciałam to zrobić. A ja już tak mam, że jak coś sobie wymyślę, to to robię. Polecam. Cześć.